And some little stuff now.
Wipe her down and change her nappy. There's a good boy. You know how to change a nappy, don't you?
Dobra dziewczynki, wy też się już kładźcie. Koniec.
Na wyprawę! Dinozaur Bratek już daje znak, byś poznał z nim pradawny świat. To Dino Pociąg, nowy
Patrz. Zabieramy drabinę, to się przyda. Masz.
Patrzyć je w 6 kubusiów w cenie 5 i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli.
Definicja rozrywki. Uwaga! Pożar w Lego City!
Fruity? <laughs> Udało się
Ich troje również może dzielić abonament na pół w plusz.
You're so not ready.